Jest i Sebdzil. Ostro wjeżdża. Jedzie, jedzie, jedzie. Na razie jest póki co jest wszystko w porządku. I kamień. Kamień, pach. Spłynął dalej, spłynął dalej, spłynął dalej. Następny kto? Wojtuś. I ciach. Na dzień dobry. <laughs> Na dzień dobry źle wpłynął i co teraz? Wysiadka, żeby mu kayak nie spłynął. Oj, żeby mu kayak nie spłynął. Gdzie oni są? Gdzie oni byli w ogóle cały czas? Gdzie oni byli? Gdzie oni byli? Walczy. Walczy strasznie. Ciekawe, tam dzidziuś wychodzi delikatnie z tyłu, widać go. Czy on wsiądzie? Czy on zdąży do niego wsiąść? O ja pierdolę, będzie go sprowadzał, będzie go sprowadzał. Tak, walczy, walczy, nie, będzie walka, żeby wsiąść. Ojejku, dobrze, że to kręcę, dobrze, że to kręcę. I dzidziuś nadpływa z tyłu. Dzidziuś nadpływa z tyłu, jest Sebdzil z góry, jest Sebdzil z góry. Nagle nie wiadomo skąd się Sebdzil tam między krzakami pojawił. Jest Wojtuś tam, jeden Wojtuś na drugiego Wojtusia wpada i co? I co się dzieje? Płyń! <laughs> Poszedł z wodą! Sebdzil najlepszy! Seba najlepszy jesteś!
Na spokój trzeba.
Come on, Mike! <laughs> Jestem z tobą!
Na spokój!
Ojejku, to może być niebezpieczne, także asekuruj go, Wojciech.
Już fajna we Wrocławiu. Wiadrami żeśmy wodę wylewali człowieku.
Od niego?
Dlatego tak płynie jesteśmy. Stary, wiadrem, kurwa, wylewałem wiadrem, rozumiesz?
<laughs> Dobrze, niech się przeciera, niech się przeciera.
Kurwa, też bym mi się przydał wylać trochę wody.
Do przodu, płyń, płyń, zapierdalaj, zapierdalaj, lepiej szybko niż wolno. I do przodu, do przodu.
Dobrze jest, dobrze jest.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Dwa Wojtki się spotkały. No, to chłopaki, Wojtuś, Dzidzia.
Vamos!
Stary, ja to miałem dzisiaj do przygięcia.
<laughs> Opowiedz.
Cały kayak był w wodzie, cały, cały. Nie wiem, po czym będę spał dzisiaj.
Aż tak?
No chyba tak. Wszystko, kurwa, było wypełnione, kurwa, równo.
O ja cię pierdolę. Będziesz się do Sebola przytulał. Dobra, panowie, czyli jednym słowem co? Szukamy noclegowni.
Tak.
Dobra, to tymczasem.